No, patrz jaka pracusia. Piękna.
Walnięta.
Ale patrz, ile ona bierze, ona, no przecież pieronem to robi, popatrz. Jeszcze jak przyszłam, to było tak trochę usypane, a teraz już skały nie widać. Piękna ona jest. Mnie się ona podoba przez to, że patrz, jak pracuje. Od rana zaczęła. A ten też wygląda cały czas, przygląda się. Ślimaki go denerwowały, ale już poszły. Ona zasypie tą jamkę całą, popatrz. O.
Patrz, ona się boi chyba kraba przeciągnąć.
Ona ma jakiś plan.